Hej, cześć, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na moje ostatnie zakupy kosmetyczne. Ostatnio udało mi się złapać kilka fajnych promocji w drogerii Hebe, drogerii Kontigo i zrobiłam też przy okazji zakupy na stronie cosibella.pl, więc jeśli tematyka kosmetyczna Was interesuje, to zapraszam do oglądania dalej. I może najpierw zacznę od moich zakupów ze strony cosibella.pl, bo na tej stronie nie było żadnych promocji, tam chyba rzadko kiedy są jakieś promocje. A zrobiłam tam zakupy, bo skończyło mi się moje ulubione serum z witaminą C z marki Nova Clear i chciałam kupić tamto serum podobnie, to było Nova Clear serum wybielające na przebarwienia z witaminą C. To serum sprawdziło mi się fantastycznie, mimo tego, że tam była witamina C, serum działało też zmniejszająco na stany zapalne, było też fajnie nawilżające i odżywcze. I jak ja je kupowałam, to kupiłam je na stronie drogerii Jawa. Ono, z tego co pamiętam, kosztowało około 56 zł i tam na zakupy powyżej 50 zł była darmowa przesyłka. I strasznie żałuję, że nie kupiłam od razu dwóch opakowań tego produktu, dlatego że serum sprawdziło mi się fantastycznie. Nie musiałam w ogóle jakoś wdrażać tego serum w swoją pielęgnację, tylko po prostu zaczęłam go używać i ono było tak nieproblematyczne, że nie miałam problemu z żadnym przesuszeniem skóry, ani z takimi rzeczami. Natomiast teraz jak chciałam je znowu kupić, to w ogóle nie mogłam go znaleźć w internecie tak dostępnego od zaraz. Na stronie drogerii Jawa już nie ma tego serum. I znalazłam to serum w internecie do kupienia, natomiast na przykład najtańsza opcja, jaka mi wyskoczyła, to była jakaś apteka i tam to serum kosztowało 70 kilka złotych, plus 15 złotych wysyłka, więc stwierdziłam, że trochę mi się to nie opłaca zamawiać z tamtych stron i poszukam czegoś innego. I pamiętam, że miałam tak na mojej wishliście do kupienia serum z marki Skintra z witaminą C. Marka Skintra to jest właśnie marka strony Cosibella, drogerii Cosibella. I wszystkie produkty, jakie do tej pory miałam z marki Skintra, czyli peeling kwasowy, lekki krem probiotyczny, tonik i serum rewitalizujące, super mi się sprawdziły, więc stwierdziłam, że no ta marka praktycznie wszystkie kosmetyki, jakie wypuszcza, wypuszcza fantastyczne. I to serum też miało bardzo dużo pozytywnych opinii, kosztowało około 40 zł.
Więc stwierdziłam, że kupię sobie tym razem dwa opakowania tego serum, żeby już mieć na zapas, bo tam też na stronie Cosibelli wysyłka była płatna. I stwierdziłam, że dobra, to tym razem kupię sobie dwie butelki tego serum, to nie będę miała problemu z jak mi się skończy, z kolejnym zamawianiem z drogerii i płaceniem za wysyłkę. I to jest serum Skintra Light Your Skin z witaminą C 20%, z witaminą E, kwasem ferulowym i kwasem hialuronowym. I to jest takie wodniste serum z pipetą. I ja otworzyłam tą paczkę z drogerii w piątek, więc użyłam sobie tego serum w piątek na wieczór, w sobotę na rano i na wieczór, w niedzielę na rano. W niedzielę wieczorem nałożyłam retinol, użyłam też to serum w poniedziałek rano i wieczorem i we wtorek. Obudziłam się z takim strasznym wysypem w okolicy ust i brody, że to niestety było to serum. Ja już miałam wcześniej taką sytuację, że jak miałam zbyt mocny produkt z witaminą C, to właśnie największe podrażnienia zauważyłam tutaj w okolicy ust i brody. Przesuszoną skórę albo właśnie takie krostki, wypryski małe. I niestety tak się też stało z tym serum. I dopiero po tym, jak mi wyskoczyło to podrażnienie i wysyp, zobaczyłam w opiniach na stronie tego produktu, że niektóre osoby też pisały, że ten produkt jest dla nich za mocny, że powoduje wysyp, że powoduje podrażnienia i niestety to też się u mnie wydarzyło. I tu też nie przeczytałam na opakowaniu, że producent zaleca używanie tego produktu od 1 do 4 razy w tygodniu. Także stwierdziłam, że okej, muszę odstawić na chwilę ten produkt. Stwierdziłam, że będę po prostu używać tego serum w pielęgnacji porannej co drugi dzień. I wcześniej, jak miałam tamto poprzednie serum, to miałam tylko tamto serum z marki Nova Clear i retinol, który używam co drugi wieczór. Natomiast z tym produktem okazało się, że nie mogę go używać w aż takiej częstotliwości, bo jest za mocny, więc go mam na co drugi dzień w pielęgnacji porannej, a to, co stosuję pomiędzy tym serum i pomiędzy retinolem, to zaraz jeszcze do tego dojdę. <laughs> No ale niestety już wiem, że jak zużyję te dwie butelki tego serum, raczej po ten produkt więcej nie sięgnę, bo jest dla mnie mało uniwersalny. I robiąc to zamówienie, nic więcej tak naprawdę nie potrzebowałam kupować na stronie Cosibelli, więc stwierdziłam, że do tego zamówienia zamówię sobie jeszcze dwa kolory błyszczyka z Claresy Gloss is my Boss.
Bo kolor numer 5 już stał się moim ulubieńcem, a widzę, że te opakowania są dosyć małe. Tutaj jest 5 gramów w opakowaniu. To są takie małe, fiolkowe, plastikowe opakowanka. Błyszczyk kosztuje około 12 zł. I zamówiłam sobie kolor 6 i kolor 8. Przy czym myślałam, że jak piątka numer 5 to jest to, co mam teraz na ustach. I on jest taki ciemnoróżowy, zgaszony. I stwierdziłam, że jak ten kolor idealnie mi pasuje, no to kolory według mojej logiki ciemniejsze 6 i 8 będą jeszcze fajniejsze. Natomiast okazało się, że te kolory są jaśniejsze i nie są już aż tak ładne. Ale mimo wszystko to jest bardzo fajny błyszczyk, bo daje delikatny kolor na ustach, nawilża usta i mimo wszystko i tak pewnie go zużyję, a on się dosyć szybko zużywa, bo ja ten numer 5 już mam około miesiąc, może dwa i widzę, że już tam coraz mniej produktu zostaje. Także na pewno je będę używać, ale wiem, że później już na pewno wrócę z powrotem do tamtego koloru numer 5. Generalnie zapłaciłam za te cztery rzeczy jakieś 90 kilka złotych, bo miałam na stronie Cosibelli uzbierane punkty za poprzednie zakupy i tam właśnie dało mi to jakieś 20 złotych rabatu. Także spoko, zużyłam sobie ten rabacik. I następnie możemy przejść do zakupów z drogerii Hebe. Tutaj udało mi się trafić właśnie na dosyć ciekawe produkty w promocji i przede wszystkim kupiłam na poprawę tego stanu mojej cery po tym podrażnieniu od witaminy C. Kupiłam sobie to serum z Eveline, multipeptydowe serum Shot z kolagenem i ceramidami z marki Eveline, tak jak mówiłam. To jest serum na twarz, szyję i dekolt. Dosyć popularny w internecie produkt, bardzo polecany. On jest zamknięty w takim szklanym opakowaniu i ma również pipetę, natomiast moim zdaniem tutaj dużo lepiej sprawdziłaby się pompka w opakowaniu, bo ten produkt ma dosyć gęstą, mleczną konsystencję i przez tą pipetę średnio przechodzi w ogóle. I ja po prostu otwieram go i nalewam sobie na rękę, bo jak próbowałam z pipetą go używać, to musiałam 3-4 razy tą pipetą nabierać produkt i sobie wylewać na dłoń. Więc ta pipeta trochę nie ma sensu moim zdaniem. Ja je kupiłam w promocji za 24 zł i wydaje mi się, że to jest najtaniej, jak się dało kupić to serum, bo tak też wyskoczyła mi ta informacja w aplikacji Hebe, że to jest najtańsza, że to jest najniższa cena z ostatnich 30 dni. I ten produkt, pomimo tego, że to są zakupy moje takie z Z paczek, które przyszły mi przez ostatni tydzień, to zarówno serum z witaminą C, jak i to już zdążyłam użyć. I rzeczywiście to serum bardzo szybko złagodziło ten mój stan zapalny, szybko mi odżywiło, nawilżyło skórę i uspokoiło niedoskonałości. On również bardzo ładnie pachnie, więc jestem z niego zadowolona, ale myślę, że jak już zużyję to opakowanie i tamto opakowanie witaminy C, to nie chciałabym do tego wracać, bo trochę się boję, że ten produkt może mnie zapychać, bo już tak zauważyłam w niektórych miejscach na twarzy, że pojawiły mi się jakieś niedoskonałości. Jeszcze nie jestem pewna, czy to jest za sprawą tego serum, czy to jest po prostu dalej ten wysyp od tej witaminy C. Więc to jeszcze przetestuję i zobaczę. Natomiast pierwsze wrażenie tego serum jest jak najbardziej pozytywne. Kolejną rzeczą, którą kupiłam w drogerii Hebe, to jest peeling do skóry głowy 3 enzymy. Tu mamy kwas glikolowy, niacynamid, 3 enzymy i 93% składników jest pochodzenia naturalnego. I to jest takie małe plastikowe opakowanie 100 ml z dzióbkiem. Ja już miałam jeden peeling z Tołpy, taki w zielonym opakowaniu, taki klasyczny, też z kwasem glikolowym na pewno. I tamtego peelingu używałam przez kilka lat, po prostu kupowałam, kończyło mi się, kupowałam i kończyło mi się. I stwierdziłam, że skoro pojawiła się ta nowa seria, bo to jest całkiem nowa seria, ta enzymatyczna, bo wcześniej był tylko ten peeling do twarzy enzymatyczny i ta linia została enzymatyczna poszerzona o kilka nowych produktów. I stwierdziłam, że spróbuję sobie teraz tego. To, co zauważyłam, to na pewno ten produkt jest troszkę rzadszy i nie daje mi aż tak dużego odświeżenia skóry jak tamten poprzedni, bo użyłam go dzisiaj rano i kojarzyłam, że z tamtym produktem tak miałam, że jak umyłam włosy, to czułam nawet podczas mycia włosów ten taki świeży, trawiasty zapach. Tutaj nie poczułam nic takiego. Może ten peeling być troszkę delikatniejszy, ale dla mnie to jest jak najbardziej w porządku. I ten produkt stosuje się tak jak tamten zielony peeling, czyli nakładamy go na skórę głowy 2-3 minuty przed umyciem. Także na razie go użyłam tylko jeden raz. Myślę, że będę miała więcej przemyśleń, jak zużyję całe opakowanie. Zamówiłam sobie też tusz do rzęs z Maybelline, to jest Lash Sensational. Szukałam jakiegoś nowego, fajnego tuszu do rzęs, bo ostatnio zużyłam dwa razy ten tusz Pink Power z Gosha i już mi się znudził. Troszkę po drugim opakowaniu zauważyłam, że ten tusz z Gosha trochę mi się osypuje pod oczami A kiedy go zmywam, dwuetapowo oczywiście, to bardzo ciężko się zmywa, więc zaczął mnie trochę denerwować i stwierdziłam, że czas na coś innego. I ten tusz już też kiedyś miałam, ja byłam z niego bardzo zadowolona, więc sobie do niego wróciłam, bo przeglądając zakładkę z tuszami do rzęs w Hebe, jakoś nic więcej nie zwróciło mojej uwagi, nic mnie więcej nie zaciekawiło, więc stwierdziłam, że to jest taka bezpieczna, dobra opcja. I ten tusz ma silikonową szczoteczkę, taką lekko wygiętą i tu ma krótsze włoski, tu ma dłuższe. Ja bardzo lubię tusze z silikonowymi szczoteczkami, raczej wybieram takie zamiast tych z naturalnym włosiem. Takie po prostu są moje upodobania, więc ten tusz jak najbardziej polecam i też już go zaczęłam używać. I ostatnim produktem z Hebe jest ten krem z filtrem marki L'Oreal, to jest Revitalift Clinical Brightening Moisturizer i to jest SPF 50+, UVA, UVB, Very High Protection z witaminą C. I kupiłam go, bo on był w promocji za 48 zł i słyszałam już o nim w internecie dużo pozytywnych opinii. Dużo osób porównuje go albo do tego filtra z La Roche-Posay Anthelios, takiego chyba Shaka Shaka on się nazywa, albo do tego rzadkiego filtra z Garniera. Ja żadnego z tamtych filtrów nie miałam. Jeśli chodzi o Garnier, to miałam tylko taki gęstszy filtr. On bardzo mi się podobał, ale stwierdziłam, że jak tyle osób go poleca i jeszcze jest z witaminą C, no to go sobie spróbuję, zwłaszcza że był akurat w promocji, a filtrów nigdy za wiele w kosmetyczce. I on ma takie opakowanie z dzióbkiem i jest bardzo wodnisty. To można nawet usłyszeć, że tam się w środku przelewa. I użyłam go jak na razie raz. I on rzeczywiście jest bardzo wodnisty, więc odpada nam totalnie odmierzanie tego filtra na metodę dwóch palców, bo on po prostu się przelewa przez palce, więc nie ma opcji, żeby go tak wylewać. I trzeba po prostu znaleźć jakąś inną metodę odmierzania ilości tego produktu, co jak dla mnie jest już troszkę dramatyczne. Nie jestem też do końca pewna, czy przy używaniu nie będzie się tutaj nic wylewało, więc na razie go sobie będę testować w domu, raczej nie będę go brać w żadną podróż na razie. I to, co zauważyłam, to jest taki typowy niekoreański SPF, czyli nie daje w ogóle glow na skórze. On ma takie suche, wykończenie takiej umytej, suchej skóry. On nie daje glow, nie widać go na skórze, to jak najbardziej jest na plus, ale ja się boję, że przez to suche wykończenie on może moją skórę trochę przesuszać. Więc po pierwszym użyciu mam takie przemyślenia. Zobaczymy, jak będzie dalej. Może akurat teraz moja skóra jest po prostu lekko przesuszona przez tą witaminę C, więc zobaczymy, jak to będzie przy dłuższym używaniu. Natomiast to suche wykończenie myślę, że jest bardzo na plus, zwłaszcza na sezony letnie, kiedy ta skóra mimo wszystko w makijażu dużo szybciej się wyświeca, poci, więc to może być coś ciekawego i będę testować dalej. I przechodzimy do ostatniego zamówienia. To jest moje zamówienie z Kontigo. Ostatnio, czyli chyba od 30 marca do 2 kwietnia bodajże. Nie jestem pewna, ale jakoś tak przez 2-4 dni była promocja w drogerii Kontigo i ta promocja nazywała się 2+2. I co ciekawe, w listopadzie chyba, albo w październiku też była taka promocja 2+2. I ja wtedy myślałam, że ta promocja, nie wiem dlaczego w sumie, ale ja myślałam, że ta promocja jest tylko na kosmetyki tej samej marki. Czyli na przykład pamiętam, że kupiłam sobie 4 odżywki marki Anwen, bo myślałam, że po prostu jak kupię dwie odżywki, to dwie mam za darmo. I kupiłam 4 produkty marki Apis, bo tak samo myślałam, że dopiero jak kupię dwa, to dwa mam za darmo. Natomiast to tak nie jest. Te produkty można ze sobą łączyć, te różne marki. I tym razem zdecydowałam się na jeden produkt marki Anwen, jeden produkt marki missha i dwa produkty marki Q+A. I za całość, za te 4 rzeczy zapłaciłam 100 zł i musiałam zapłacić 10 zł za wysyłkę InPostem. Natomiast to i tak się wszystko bardzo opłacało, bo wyszło mi około 25 zł za jeden produkt, bo te dwie rzeczy kosztowały 50 zł, a te kremy pod oczy były za około 40, nie pamiętam dokładnie. Natomiast nie wiem, czy to się teraz zmieniło, czy wcześniej też tak było, że przy zakupie dwóch produktów dwa były za jeden grosz. Jeden za jeden grosz i drugi za jeden grosz. Nie były całkowicie za darmo. Nie pamiętam, jak to było wcześniej, ale wydawało mi się, że tamte były po prostu gratis. No i wracając do tego, co kupiłam, to kupiłam krem, naturalny krem do stylizacji loków marki Anwen Good Looking. Tu jest 200 ml i zdecydowałam się na niego dlatego, że ten krem, którego ja teraz używam do loków, akurat zaczyna mi się powoli kończyć, bo już tam widzę pod światło w pojemniku, że jest malutko tego produktu, a normalnie nie kupiłabym produktu do włosów za aż 50 zł. Uważam, że, nie wiem, tak jest moje zdanie przynajmniej, że Ten produkt powinien być w mniejszym opakowaniu, bo byłby bardziej przystępny cenowo. To po pierwsze, a po drugie dlatego, że przynajmniej ja używam tego kremu no taką wielkość powiedzmy nawet nie orzecha włoskiego, może połowy orzecha włoskiego, nie wiem, takiego ziarnka winogronu bym powiedziała. To jest bardzo mała ilość i jestem pewna, że ten krem starczy mi na minimum rok. Więc generalnie produkt na rok za 50 zł to nie jest drogo, ale nie jestem pewna, czy on mi się sprawdzi, więc wolałabym, żeby tu było mniejsze opakowanie, tańsze i więcej osób pewnie by się zdecydowało na ten produkt. Ja na niego zwróciłam uwagę, bo widziałam film Zakręcowni o nim i ona go bardzo polecała, więc zapisałam go sobie na wishlistę, także polowałam na jakąś promocję na ten produkt i tu akurat mi się super udało go kupić. Nawet go nie wąchałam. Bardzo ładnie pachnie jakąś taką gumą balonową. Tu chyba nawet nie jest napisane, jaki to jest zapach. Ale też, co jest ciekawe, tutaj z tyłu na etykiecie jest wypisany rodzaj włosów falowanych i kręconych. I jest napisane, że ten krem nadaje się najbardziej jest polecany do loków o typie skrętu od 3A do 3C. Natomiast z tego, co ja widzę po tej instrukcji, to moje włosy zakwalifikowałabym raczej do typu fal 2C. No także zobaczymy, jak mi się sprawdzi ten produkt. Mam nadzieję, że będzie w porządku, aczkolwiek zobaczymy. Kolejną rzeczą, którą kupiłam, to jest BB Perfect Cover Cream z marki missha. To jest podkład BB Cream. Wzięłam sobie numer 23 i tutaj mamy też SPF 42 PA+++. I głównie go kupiłam ze względu na to, że on jak na swoją małą pojemność 20 ml jest dosyć drogi, bo też kosztuje 50 zł, ale kupiłam go, bo już go kiedyś miałam i bardzo mi się on dobrze sprawdzał, a wzięłam go głównie z myślą o wyjazdach wakacyjnych, żeby mieć jakiś taki lekki, ale kryjący podkład w małym opakowanku. I on się idealnie sprawdzi na wyjazdy, więc raczej go na razie nie będę używać, tylko go sobie schowam do szuflady i na wyjazdy będzie jak znalazł, zwłaszcza że no jak się gdzieś wyjeżdża, to dodatkowe miejsce w kosmetyczce jest na wagę złota, także na pewno będę zadowolona z tego produktu, bo już go dobrze znam. I ostatnie dwie rzeczy, które kupiłam, to są kremy pod oczy marki Q+A. Pierwszy to jest krem z witaminą C pod oczy, a drugi to jest peptydowy żel pod oczy.
Oba mają 15 ml, oba mają takie same opakowanko z dzióbkiem. Sprawdzałam sobie opinie o nich w internecie i dużo osób pisało, że są jak najbardziej warte tej ceny. Także zobaczymy, jak mi się sprawdzą. Akurat mi się krem pod oczy aktualnie kończy. Trochę wydaje mi się ta duża ta tubka, 15 ml, więc ciekawa jestem bardzo konsystencji tych produktów, bo jeszcze ich nie używałam, ale zobaczymy. Ta marka Q+A też się pojawiła ostatnio w Rossmannie. Ja jak na razie miałam tylko rozgrzewającą maskę witaminową do twarzy i tamta maska mi się nie sprawdziła, także nie będę jej polecać. Ale zobaczymy, jak się sprawdzą te produkty, bo słyszałam, że żele do twarzy czy balsam do demakijażu kilka osób polecało, także na pewno marka jest warta sprawdzenia i zainteresowania się. Także to byłoby na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy film. Trochę tych kosmetyków kupiłam, nie spodziewałam się, że aż tyle się pojawi tych nowości. Myślę, że jakbym wiedziała wcześniej o tej promocji w Kontigo 2+2, to raczej bym się skupiła na tej jednej drogerii, już nie kupując nic innego z innych sklepów, no bo jednak ta promocja była najlepszą promocją chyba, jaka może tylko być w sklepach, zwłaszcza jeśli się kupuje takie droższe produkty albo produkty, które tyle samo kosztują, czyli tak jak tutaj kupiłam te dwie rzeczy za 50 zł, a te za 40, to super deal to był. Nawet jakby te produkty kosztowały po 50 zł, to już w ogóle byłby jeszcze lepszy deal. A tam naprawdę było dużo produktów przecenionych i też palety do oczu za 100-150 zł. Także naprawdę warto polować w przyszłości na tą promocję. To jest taka promocja, jak kiedyś był szał na tę promocję w Rossmannie, minus 49%, jak dla mnie. Ale Kontigo ma naprawdę ciekawe marki w porównaniu do Rossmanna. Także zachęcam do polowania w przyszłości na tą promocję, bo mając na uwadze to, że ostatnia promocja była dosłownie 4 miesiące temu, to dosyć często uważam, że się pojawia, jak na raz na 4 miesiące, to jest dosyć często. Także to byłoby na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy film. Dajcie znać w komentarzach, czy coś z tych produktów Was zainteresowało, czy może coś z tych produktów już testowaliście u siebie. Zostawcie koniecznie łapkę w górę i subskrypcję, żeby być ze mną na bieżąco i do zobaczenia w moich następnych filmach. Pa, pa!